Chcesz mieć łatwiejsze życie? Naucz się dystansu i ciekawości. W relacji wszyscy mówią o bliskości, ale rzadko kto mówi o dystansie. A ja mam teorię, że dystans jest tak samo ważny jak wspólne wyjazdy czy Netflix na kanapie. Po pierwsze, dystans fizyczny. To jest przestrzeń na to, żeby być sobą, rozwijać swoje pasje i poznawać świat po swojemu. No bo kiedy wracasz z czymś nowym, z energią i historiami, masz czym karmić tę relację. Ona wtedy żyje i nie stoi w miejscu. Po drugie, dystans do siebie i do wszystkiego dookoła. To umiejętność, żeby nie brać każdej uwagi, żartu czy drobnej różnicy zdań do siebie. Kiedy masz ten luz, łatwiej ci rozmawiać, mniej się spinasz, a konflikty gasną, zanim w ogóle zdążą się rozpalić. I po trzecie, ciekawość. Ciekawość świata, ludzi i nowych doświadczeń. Bo jeśli jesteś ciągle ciekawy, ciągle zbierasz inspiracje, które możesz wnieść do związku, wtedy twoje rozmowy nie brzmią jak co jadłeś na lunch, tylko jak nie uwierzysz, co dziś odkryłem. Dystans i ciekawość nie oddalają. One dają przestrzeń, spokój i nowe historie. A paradoks polega na tym, że im lepiej potrafisz czasem odpuścić i szukać nowego, tym bliżej jesteście. Daj znać, co o tym myślisz.